Proszę panią, ta gruszeczka przyjechała z pani z Małopolski, z Krakowa, specjalnie dla pani. Gruszeczka w poniedziałeczek. Proszę bardzo, pani uwielbia gruszeczki? Tak. Uwielbia pani gruszeczki? Proszę sobie sprawdzić. Tak. Proszę sobie sprawdzić tutaj. Poczekaj, ja sobie ugryzę pierwszy, żeby nie być dobrze. Mm. Mm. Proszę. Pyszna. Tutaj. O tutaj, rybusiu. O tak. No. Tutaj połóż sobie, o tu. I tak, o. Tak. Jedz sobie, tak. Takie dobre. Ty lubisz gruszkę przecież, panciu, wiesz, że lubisz gruszeczkę. Ale wcina, uwielbia gruszki. Moja rybka kochana, jedz sobie, tak. No. Takie dobre? Jejku, jakie dobra gruszeczka, tak. Tylko żeby piasku nie było, tak. Jedz sobie bez piasku, powolutku. No, nie, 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 moje rybki kochane, kocham cię. Smacznego, pipuś. No. Nie paluszka, tylko gruszkę. No. Gruszeczkę, rybusiu.